Witam wszystkich w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiaj w filmie prezentacja roweru, jaki był moim w sumie marzeniem, takim może nie największym rowerowym, ale jakimś tam marzeniem był. Marzeniem było mieć właśnie rower jakiś jubileuszowy na 50-lecie Rometu zrobiony i udało się taki rower pozyskać. Jest nim Romet Jubilat Lux, a Lux tylko dlatego, że ma biegi, ale to nie o same biegi chodzi, a o tą naklejkę, gdyż jest to naklejka zrobiona po raz naklejana w rowerach, które w 75 były rowerami jubileuszowymi na 50-lecie Rometu. Tu można zobaczyć na 50. Już ona jest, wiadomo, też trochę zdarta, ale udało się tutaj kolega, pozdrawiam Cię Kuba, po prostu miał na sprzedaż takiego jubilata właśnie jubileuszowego. No i zainteresowałem się nim. Negocjacje trwały, były dosyć twarde <laughs> i w końcu udało się go kupić. Biegi, jest to przerzutka trzybiegowa Shimano, Shimano 333. Tu pisze nawet napis jest Shimano, nie wiem, czy będzie widać. I oczywiście jedynka, dwójka, trójka. Wszystkie biegi działają ładnie. Tu jest ta piasta tylna Shimano 333. Tu jest koreczek do jakby jej tam po prostu nawilżania, że tak powiem, jakimś olejem, czy właśnie tego typu jakimiś tam zwilżaczami, które tam odpowiadają za smarowanie właśnie tej piasty. Tu jest ten ustrojstwo, które odpowiada za właśnie zmienianie biegów. Idzie sobie od tego właśnie lineczka. Idzie sobie tutaj, idzie, idzie, idzie do tej właśnie przerzutki tutaj. No i co, właśnie jest on z roku 75, gdyż wtedy właśnie rowery te jubileuszowe wychodziły. Co prawda 50-lecie było w 1974 roku, ale wtedy nie wiem dlaczego, ale po prostu w 75 dopiero wychodziły te z tymi naklejkami. On nie ma numerów ramy, gdyż no właśnie w 74 i przez jakiś czas tam 75 tych numerów ramy nie było. Zdarzają się też niektóre właśnie te jubileuszowe rowerki, które mają już numery 75.
Ale większość też nie ma właśnie tych numerów. Jak myślę, mam nadzieję, niektórzy pamiętają, mam już jeden rower bez numerów ramy. Wigry 2 w wersji Universal w tabakowym kolorze. Właśnie on nie ma też numerów ramy. Teoretycznie też on by mógł mieć przerzutkę Shimano, właśnie tą właśnie tutaj, co ma ten Jubilat. Gdyż no te Wigry 2 w wersji Universal i Wigry 1 to one się prawie niczym nie różniły. Tak samo jak i Wigry Luxy, tylko tą przerzutką. No i niektórzy mnie tam namawiają, żebym kupił właśnie przerzutkę Shimano i założył, żeby tamten był po prostu Jubilat, kurde, Wigry Luxem. Ale no, taka przerzutka też chyba trochę kosztuje. No i na razie mi się jakoś tam nie śpieszy ją kupować do Universala, ale udało się tutaj właśnie sprawną, ładną w tym Jubilacie mieć. Z tyłu jest odblask, mimo że powinna być łezka. Tu jest nawet odcisk od łezce, że widać, że ona była tutaj. Z takich lat to widać, widzę na kamerce. Ale kolega założył odblask, bo akurat miał go na stanie. A łezki chyba tam nie ma nawet na stanie, żeby założyć. I tu mamy 100 milki, oponki, 100 mil zebra z wymienionymi dętkami. Tu szukam, może gdzieś będzie rocznik wybity, ale nie widzę, żeby był gdzieś. Dołożyłem mu osłonę łańcucha, żeby miał, bo nie miał. Mimo że powinna być biała, no to niestety białej nie mam. Takiej luźno, że tak powiem, białe są w rowerach. I po prostu miałem akurat czarną, bo do Tylera już poszedł pistolet. Znaczy nie mam jeszcze pistoleta, ale już nie zakładałem tej, bo zakładałem łańcuch w Wigry 3 w wersji Tyler i musiałem zdjąć osłonę. To już stwierdziłem, że nie będę jej zakładał, tylko poczekam na pistolet i ją zdjąłem. I do tego właśnie rowera założyłem ją. Mam pompeczkę czarną. Właśnie jest pompeczka, ładnie jest tutaj na tym mocowaniu. Mocowanie jak w Wigry dwójkach, Wigry jedynkach. Takie jak ja mam w Uniwersalu. Co prawda ja mam górne chyba zerwane. Tak, górne mam zerwane. Co on ma też te, nie będę wymawiał nazwy tych części napędu, ale ma właśnie rzadkie, no to właśnie ma trójkątne. Powiem, że po prostu YouTube nie lubi, jak ktoś wymawia nazwę tych elementów napędzających. No i co on tu widzę, nie ma łożysk ten element napędzający. <laughs> Ale to myślę, że jest do ogarnięcia i z czasem to też zrobię.
Jest tylko jeden odblask niestety w tych elementach napędzających, ale jest przynajmniej jakiś. On był do wyczyszczenia cały, ja go wyczyściłem takim płynem karcherowskim. No i dosyć ładnie w większości miejsc przynajmniej to poschodziło. Kolega też założył odblaski. Co prawda, jak go kupił, miał on odblaski eksportowe Kataja. No ale no, co prawda no nie pasowały tutaj, ale chętnie bym takie odblaski sobie przygarnął. No ale po prostu zmienił je na te. No to niech już będzie, <laughs> mu powiedziałem to. No i co, też Jubilat Lux wyróżnia się tym, że ma dwa hamulce, przedni i tylny. Tutaj, bo większość kojarzy, że w składakach są po prostu do tyłu się da korbę i hamuje, ale no wiadomo, jak ma Piasta przerzutki, to no to jednak nie ma hamulca właśnie przy Piaście, więc żeby były dwa hamulce, musi być ten jednak z tyłu. One wszystkie działają, i przedni, i tylny. A i właśnie jest tutaj ten hamulec też z tyłu. Przepraszam za przerwę chwilową. Co tutaj jeszcze się w nim charakteryzuje oprócz tych hamulców? No to Jubilaty Luxy miały po prostu napis na szablonie. No i takowy tutaj ten Jubilat Lux posiada. Co tutaj jeszcze takiego one miały charakterystycznego dla nich? No właśnie przerzutki, hamulec tutaj tylny właśnie też szczękowy. I co one jeszcze miały takiego? No też te tutaj te elementy napędzające też ma właśnie takie inne. To akurat one nie tylko w tych Jubilatach Luxach chyba występowały, ale i w dziecięcych jakiś tam typu Pinokio czy Pinio one się nazywały, to nie wiem, ale w wielu, w jakiś tam też one występowały chyba te elementy napędzające. Lampeczka z przodu jest, ona jest też do wyczyszczenia. Ona mi aż tak dobrze nie zeszła od tego płynu, ale kolega mi mówił, żeby mleczkiem ją po prostu umyć i tak zrobię. Ale tutaj ta nakładka mi ładnie zeszła za to tym płynem karcherowskim, jest ładna. Też ma dynamo na Mocowaniu. Mówiłem tam w filmie o Uniwersalu, że Uniwersal nie ma tej nakładki. Już mu ją kupiłem już jakiś czas temu. Zamontowałem dynamo, ale zamontowałem je tutaj do przodu, jak mam w Sokole, ale Jubilaty Luxy miał właśnie tak daną do tyłu to dynamo na tym mocowaniu. Ono też działa, właśnie to ciekawostka, że to dynamo napędza, działa i lampka też świeci i właśnie elegancko wszystko chodzi. Tutaj z przodu też jest oczywiście odblask i 100 milek zebra jest. Idą tutaj też wiadomo kabelki przez ten, bo po pierwsze idzie jeden do przerzutki i drugi do tego hamulca, co tutaj mamy. Więc takie mocowania mają po prostu te Jubilaty Luxy. Zenity chyba też miały takie. Ja mam Zenita, ale on niestety nie ma przerzutki. Mam zerwaną chyba, bo przynajmniej ma tą przerzutkę, jakby ten napinacz łańcucha Favorita ma. Ale właśnie nie ma tego zasilania, że tak powiem. Tego chyba nie ma, jak dobrze pamiętam, i w ogóle właśnie ta przerzutka nie działa w nim. Co tutaj jeszcze o tym jubilacie mogę powiedzieć? No naklejka, raczej nie będę jej wymieniał, bo to ktoś może sobie kiedyś stwierdzić, jakbym go sprzedawał, na przykład sprzedawał, bo tam nie wiem, czy będę go sprzedawał, czy nie. Jakby przyszły po prostu pora na przykład Polo Luxa, który jest moim największym rowerowym marzeniem, i bym musiał sprzedać tego jubilata, żeby kupić Polo Luxa, no to bym tak zrobił. Ale ogólnie właśnie nie będę jej zmieniał, bo ludzie mogą powiedzieć po prostu, że to jest zwykły jubilat Lux, nie ten jubileuszowy, bo po prostu naklejka jest nowa. A po prostu wolę zostawić tą starą, jaka tutaj jest, bo jednak widać to 50 i paru napisów jeszcze resztki Romet rowerowe jakieś tam. Więc no. No co, no to by było chyba na tyle w tym filmie. No tu właśnie, o, że jest wolnobieg w tej piaście, że po prostu da się do tyłu kręcić elementami napędzającymi i po prostu nie ma hamulca. No co, to by było chyba na tyle w tym filmie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, napisać jakiegoś komentarza miłego, też chętnie nie pogardzę takim właśnie komentarzem jakimś fajnym.
No i co? Ogólnie też chcę wam powiedzieć, że kończę z taką z takim systematycznym wrzucaniem filmików, bo jednak też już mamy koniec wakacji, jednak szkoła się jeszcze zaczyna i wiadomo, nie będzie też tyle czasu, żeby nagrywać filmiki o tych rowerach. Myślę, że ich też będzie dużo mniej jednak jak po prostu niż w wakacje, bo wiadomo, nie będzie też aż tak czasu, żeby po prostu o nich nagrywać, po nie gdzieś tam jechać. A tu jeszcze ciekawostka, ma po prostu ten jubilat motylki, właśnie mam jednego motylka o, laczuszki dino, tak, tak. <laughs> To wytnę. Mamy tutaj właśnie motylka jednego, jak i drugiego, przedniego akurat mi Kuba dorzucił. Bo jeszcze lejek brałem do ogara, też o ogarku jeszcze muszę jakiś tam filmik nagrać, z jazdy na przykład, i jeszcze tam powiedzieć, co się w nim zmieniło do ostatniego czasu. Więc ma właśnie też, a, no, nie ogarek, tylko po prostu mam tutaj w tym jubilacie motylki. W Uniwersalu mam tylko tego motylka tutaj na piaście, znaczy od siodełka właśnie tego motylka tutaj mam śrubkę i tak samo było właśnie w tym rowerze, ale Kuba mi dorzucił tego motylka przedniego i po prostu już mam elegancko ładny rower jubileuszowy. Podoba mi się w ogóle, właśnie ładny jest. No jakby mi się nie podobał, to też na pewno bym go nie kupywał, nie? Bo jednak po co miałbym kupować rower, który mi się nie podoba? On mi się po prostu podoba. Chciałem mieć taki rower, więc właśnie sobie go kupiłem. No i co, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, napisania miłego komentarza. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.